Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, a skoro środa, to czas na kolejną talię. W zeszłym tygodniu był to tarot, to teraz zapraszam na wyrocznię Connected and Free Oracle. Connected and Free Oracle jest talią stworzona przez Lauren Aleta z Inner Hue. Ona stworzyła też talię Lumina Tarot i tą talię pokażę w przyszłym tygodniu. I ja nie pamiętam, tu nigdzie nie jest napisane, ale to jest chyba któreś już z kolei wydanie, więc bardzo możliwe, że ma jakąś dodatkową kartę czy dwie, tego nie wiem, ale talię kupiłam właśnie dlatego, że mam tarota od tych twórców, od tych twórczyń, bo to dwie kobiety, ale długo miałam ją na mojej wishliście i okazała się naprawdę bardzo fajnym nabytkiem. Jest do tej talii dołączona taka mała książeczka, na której jest wizerunek karty i kawałek tekstu. Natomiast do każdej karty jest tu też taka mała informacja, jakimi kryształami możemy się wspierać, jeżeli potrzebujemy takiej energii, którą przedstawia właśnie karta, co jest też fajne, bo nie zawsze o tym wiemy i myślę, że bardzo dobrze, bardzo dobrze to wykorzystywać. Oprócz tego, że są tutaj oczywiście karty wyroczni, są też karty czakr. One nie są tutaj po kolei poukładane, więc jeżeli ktoś pracuje z czakrami, na przykład potrzebuje sprawdzić, wcale nie potrzeba tych kart do tego oczywiście, ale skoro tutaj są, to można je do tego wykorzystać, rozłożyć je sobie wszystkie od czakry korony do czakry podstawy i zobaczyć, czy jak daną energię można, jak daną czakrę można zrównoważyć na przykład albo pobudzić, więc dlaczego nie? Naprawdę warto je wykorzystywać. Albo ja czasami, jeżeli potrzebuję popracować z daną czakrą, to wyciągam sobie jedną kartę, wtedy włączam, ja mam też taką muzykę czakralną w mojej playliście na YouTube, gdzie uruchamiam właśnie, zresztą mam dwie wersje tej muzyki, jedna to jest półgodzinna, jeżeli mam mniej czasu, druga to godzinna. I wtedy jakby wbijam się też w energię tej czakry, żeby z nią na przykład popracować. Można sobie dolosować kartę tarota, kartę wyroczni, jak możemy wspierać się w tej czakrze. Także uważam, że te karty dodatkowe może nie wykorzystuję do losowania tak na co dzień, ale jeżeli potrzebuję popracować z czakrami, to naprawdę świetne. Poza tym ja tą talię też wykorzystuję w wyroczni tygodniowej. To była moja karta talia na lipiec. Więc jeżeli jesteś zapisana na mój newsletter, to na pewno otrzymywałaś albo otrzymywałeś właśnie w lipcu wyrocznie z tej talii, więc tam można ją zobaczyć.
Tak wyglądają okładki, bo nie wiem, czy pokazywałam. Ja tej talii nie pokolorowałam, jakoś się nie zeszło. Natomiast bardzo fajnie są tu przedstawione te karty, bardzo fajnie są też opisane. Może dlatego właśnie, że nie mają tutaj całej nie wiadomo jakiej ilości tekstu. To jest taka kwintesencja danej energii i danej karty, że świetnie można ją wykorzystać. Naprawdę, oczywiście książeczka jest w języku angielskim. Ja nie widziałam, żeby ona była gdzieś przetłumaczona na język polski, a szkoda, bo uważam, że naprawdę warto. Ale mówię, tego tekstu jest nie ma nie wiadomo ile, więc można sobie to też w pewnym stopniu przetłumaczyć. I do tego są jeszcze te kryształy, którymi można się wspierać, wykorzystując daną energię, więc naprawdę, naprawdę bardzo polecam przyjrzeć się tej talii, bo jest bardzo interesująca. Bardzo fajnie opisuje, czy wykorzystuje się ją do zrozumienia pewnych rzeczy, do nawet naprowadzenia na takie, zresztą chyba większość wyroczni, do większości wyroczni można to powiedzieć, ale do naprowadzenia nas, kiedy już gdzieś tam zejdziemy z tej drogi. Ja mam wrażenie, że ta talia bardzo fajnie, właśnie dlatego, że jest taki w skondensowany sposób, pokazuje, jak można popracować z daną energią, o której karta mówi, ale dodatkowo jeszcze jakim kryształem możemy się wesprzeć, pracując z daną energią, więc naprawdę świetnie się z tą energią pracuje i bardzo łatwo jest zrozumieć te przesłania, przyjąć do siebie. Bardzo łatwo jest popatrzeć w daną kartę, czy przeczytać ten kawałek tekstu i dokonać refleksji. Bardzo, nie wiem jak to nazwać tak fachowo, ale skłania mnie bardzo często do robienia większej ilości notatek. Niby tego tekstu jest tam niedużo, ale kiedy bardzo, bardzo podoba mi się ta karta. Kiedy to jest konflikt w ogóle, karta, która nazywa się konflikt. Kiedy potrzebuję z czymś popracować, wyciągnę sobie daną kartę, przeczytam, ewentualnie wezmę kryształ do ręki, włączę sobie jakąś tam muzyczkę, i wtedy okazuje się, że ja tych notatek, bo ja często robię jakieś notatki, przemyślenia na drodze mojego rozwoju, to skłaniają do takich refleksji, do notatek, do prowadzenia takich notatek i do zapisków. I dlatego uważam, że ta talia jest taka, ja nawet nie wiem, jak to inaczej nazwać, ona rzeczywiście łączy, bo to connected and free, tak? Czyli takie połączenie i uwolnienie w jednym. I uważam, że ona naprawdę świetnie, świetnie opisuje to, co się dzieje we mnie przynajmniej, kiedy ja korzystam z tej talii i dlatego bardzo ją lubię. Naprawdę jest świetna, bardzo łatwo się z nią pracuje, bardzo ładnie też Bo nie wszystkie wyrocznie mają to do siebie, że można używać, znaczy wszystkie można używać z tarotem, to bez gadania, ale niektóre jakby parują się lepiej niż inne. I ta talia, nie tylko z tym tarotem Lumina Tarot, ale z innymi tarotami bardzo ładnie się komponuje, bardzo ładnie robi podsumowania. Kiedy potrzebujemy energii jednej albo dwóch, trzech energii, na czym należałoby się skupić, to ta energia nie dość, że, ta talia, przepraszam, nie dość, że da konkretne wskazówki, to tego tekstu, mówię, nie jest za dużo, bo to czasami jest zbyt przytłaczające, kiedy tego jest za dużo, to jeszcze dodatkowo bardzo ładnie komponuje się z tarotem i na dodatek jeszcze mamy kryształ czy kryształy, którymi możemy się wspierać. Tak? To jest w ogóle jedna karta o czakrach, ale są też, jak wspomniałam, są też osobne karty czakralne. Więc naprawdę uważam, że talia jest godna polecenia. Jeżeli ktoś... Ja w ogóle kiedyś myślałam, że nie będę interesowała się wyroczniami. Nie ma to żadnej struktury. Ja lubię jednak pewną strukturę, bo każda wyrocznia tutaj przecież, które już do tej pory pokazałam i które będę pokazywała, nie ma, rządzi się swoimi własnymi prawami. Tam nie ma żadnych struktur, które można by narzucić na wszystkie wyrocznie. Jakoś nigdy nie myślałam, że mnie się... O, tą kartę pokazywałam też w książeczce. Nigdy nie... To jest przejście, transition. Nigdy nie myślałam, że będę tak aż się angażowała, tak będą mnie interesowały karty wyroczni czy talie wyroczni, a okazało się, że nie dość, że świetnie się z nimi pracuje, mam moją talię wyroczni, która jest moją talią nowiu i talią pełni księżyca, bo zawsze wtedy losuję, bo to dwie różne talie. Okazało się, że pięknie komponują się z tarotem i pięknie się uzupełniają. Bardzo ładnie jest właśnie użyć, bardzo dobrze jest użyć talii wyroczni po całej sesji, żeby, mówię, podsumować w kilku słowach albo zrobić takie trzy najważniejsze kroki, na których, albo elementy, na których należałoby się skupić. Oczywiście, że można zrobić to tarotem, oczywiście, że tak, ale uważam, że wykorzystanie do tego talii wyroczni jest naprawdę świetne. I ta talia, czyli Connected and Free Oracle, jest świetna do tych celów. Mówię, nie każda się nadaje do tego. Nie każda. A ta jest naprawdę fajna i paruje się z wieloma tarotami bardzo ładnie. Uważam, że nawet lepiej niż niektóre o wiele głośniejsze wyrocznie. I wcale nie musi to być tylko Lumina Tarot, tak? Bo oczywiście, że z tym tarotem pięknie współpracuję, bo to jest od tych samych twórców, ale uważam, że ta wyrocznia jest naprawdę fantastyczna. Dlatego serdecznie Wam polecam przyjrzeć się troszeczkę bliżej. To jest chyba moje piąte, czwarte albo trzecie wydanie, bo naprawdę nie już dawno to kupiłam, a nie monitoruję. I być może im dalsza, im wyższa ta wersja, czy im późniejsza wersja, tym ma więcej kart. Prawdopodobnie tak jest, tak często twórcy robią. Niemniej jednak To jest talia, książeczkę jeszcze pokażę, od Inner Hue, tak? Tak się nazywa twórca, więc jeżeli chcecie zobaczyć, przyjrzeć się, polecam zwrócić uwagę na tą talię. Jest naprawdę warta uwagi. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Trzymajcie się ciepło. Pa!